Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj <clears throat> miksik zdrapeczek za 4 dychy. A mamy szybkie 50 z numerem 15 za dwójeczkę. Szczęśliwe linie z numerem 56 za trójeczkę. Portfel zielonych z numerem 24. Zabrałem sobie, miałem ostatnio 4 i 4 wygrane. Ta jest piąta. Zobaczymy, czy też wygra. Super linię z numerem 46. Na razie linii nie ma. Owocową eksplozję z numerem 31. Na razie nie ma linii. Krzyżówka mega z numerem 14. Powróciłem do 14. Zobaczymy, czy coś będzie. W pierwszej nie ma nic. W drugiej mamy Ada i szok. Byle nie był szok. Szok może być, ale ten pozytywny. <laughs> I to jest na tyle. Po 4 zostawiłem, bo by za długo to trwało. Oglądałem mecz naszych siatkarzy. Tak sobie drapałem i oglądałem. I teraz nagrywam. Jeszcze byłem załatwiać sprawy, także dzisiaj trochę później wleci odcinek. No ale siatkarze super. Gramy o złoto, będziemy walczyć w półfinale, żeby zagrać w finale. Ale będzie ciężko, bo Stany albo Brazylia, no więc wiadomo. <clears throat> Dobra. Lecimy. Szybkie 50. Mamy 2. 500. 50. 2. 100. 100. 500. Wszystko mamy po 2. No teraz się zrobiło tak i 4, czyli przegrana. A nie, bo tu jeszcze jest. No ale tu już bonus, zawsze ten zapomnę. Szybkie 50 niestety nic. To lecimy z tymi liniami. I mamy dzwonek. Będzie w całości. Będzie dzwoneczek. No dobra. Wisienki. Dzisiaj chłodno, pada. Klucz.
Nawet chyba 20 stopni nie ma u nas. Nie wiem, czy 18 jest. Garnek. I co? Od jutra trochę ma się polepszyć, no ale zobaczymy. Serducho. Przeczołek nad jeziorko by wyskoczył. Kwiatek. Bedronka nie ma. Śliwki chyba też nie ma. Arbuza. Arbuza mamy. I co? Banan. No to chyba nic tu z tego nie będzie. Gruszka. Tak. AN. Dobra. Za 2 i 3 przegrana. Zobaczymy za 5. Co tak mi się poszczęściło. 4 skupiłem, 4 wygrane. Zobaczymy dzisiaj. No, wygrywające liczby. 29, 8, 32 i 13. Trafiła mi się perełeczka. A mamy 28, 18, 26, 11, 14, 12, 33, 16, same oboczki. I to podwójne. 30, mamy 6, 7, 31, 19 i ostatnia 20, czyli tym razem kiszka. Tak, CDA. CDA, platforma z filmami. Dobra. <clears throat> To lecimy owocową. Taki kiwi by się przydało, to już by były dwie linie. Ale czy to będzie? O panie. O panie. I mamy co? Tylko jeden? No tylko. I mamy co? Pomarańczo. Pomarańczo. Cytrynka by się przydała. Na te kiwi to tak zbytnio nie liczę. O, i tu już też druga.
Co my tu mamy? Tę gruszkę, gruszkę. Wiedziałem, że tak będzie. Kokos. Tu jest gruszka jeszcze. No to będzie winogrono. No to chyba będzie arbuz. Nie, jabłko. W gruncie rzeczy jabłko też może być, bo linii nie tworzy. No niestety. Również przegrana. <clears throat> TZ. No to lecimy z superliniami. Widać to w całości. Troszeczkę podniosę. Nie chce mi się to przesuwać. Dobra. Mamy diament. Lody. <clears throat> Lody. Trochę głos ochrypnięty, bo po meczu. Mecz super. Podobał mi się. Jeszcze do tego wygrali, kolejorz wygrał, także zadowoleni. Będzie pan zadowolony. Wiatraczek, tu jeszcze mamy ten. Co tu naopuszczałem? Wiatraczek gdzieś jest. Kości. Kości, kości. I mamy siedzonko. Nie ma. I krabek. Czyżbym dzisiaj same pustaki wziął? <clears throat> Chyba tak. Ptasznika nie ma. Księżyc jest. Kwiatek jest. Nic to nie daje. No i słonisko, które też nic tu nie wniesie. RRY. No niestety. Wszystkie przerąbane. Nadzieja w 14 w mega krzyżówce.
No nic tu na razie nie ma. Lecimy dalej. Literka Y. Fint. Tu jeszcze Y. Literka A. Ale ta A, czy ona coś tu nam da? Jeszcze trochę literek przybyło, ale no jest jedno słowo. Takt. Literka F. No. I, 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 I. To by było na tyle. Czyli jedno tylko słowo w pierwszej. Ale walczymy do końca. Literka I ponownie. Walczymy do końca. Może coś zaskoczy. Mamy unik i Ada, czyli drugie. Jeszcze jedno potrzebne. Zostały trzy szanse. I pierwsze słowo Unia. B. B, B, B. Co my tu mamy? B. No nic się nie ułożyło z tej litereczki B. Mamy L. Czy będzie L? Jest Gil. Czyli mamy trzecie słowo. Unik Ada Gil. Ho, czternastka nie zawiodła. Bardzo się cieszę, że czternastka mnie nie zawiodła. <clears throat> Powróciłem, bo tak jak mówię, czternastki mnie lubią. I teraz coś dojdzie, czy nic? W. No to chyba nie. Tu nie ma W. Ale już jest zwrocik, także to już cieszy. Awans. Czyli mamy drugie. <clears throat> Aha, i no to już koniec jest tu. A ja tu jeszcze coś mówię, może dojdzie, a to przecież jest to samo. No. Czyli dwa. No to lecimy tu, może coś doskoczy. J.
Jakaś dwudziestka. Gdyby było 40, to bym był na 0. J, J, J. Nie ma. F. No. To już takie. No nie ma. C. Kicz. Pierwsze. I to jest na tyle. A by się przydało może, ale no nie będzie. Literka G. I to by było na tyle. No dobra, są trzy słowa. Gil, Unik, Ada. Sprawdźmy, czy jest CC. C pierwsze się pojawiło, C drugie, C trzecie, czyli dwie dyszki są. Dobra, to cieszy, że dwie dyszki w mega krzyżówce. A te zdrapki patałachy nic nie dały. Super linie 0, owocowe 0, portfel zielonych 0 i szczęśliwe linie 0. I do tego 50 szybka też 0. Wszystkie to puste. Wygrała tylko jedna mega krzyżówka. Wiadomo, numer 14. Także dobrze jest. Jest zwrocik, czyli dwie dyszki tyły. Ale na jutro będzie. Coś tam się może dołoży, jaką dyszkę, bo już nie będziemy szaleć. Dziękuję wszystkim za komentarze, subskrypcje, lajki. A może byście napisali, co byście chcieli, żebym wydrapał. O właśnie, bo tak wciąż jedno i to samo praktycznie drapię. Już dzisiaj tak wziąłem linię owocową, super, ale zawsze tam krzyżówka za dyszkę, to czy mam drapać te krzyżówki, linie <laughs> i te inne sprawy, bo ja to lubię po prostu, no ale jeżeli byście chcieli, to napiszcie tak za trzy dyszki, o, co bym mógł jutro za trzy dyszki kupić. Zdrapki wymieńcie, które będą najwięcej wymieniane, te się jutro pojawią. A jeżeli nie, no to wiadomo. Trzymajcie się, pozdrawiam, do następnego, cześć.